Słyszeliście, że trzeba wymyślić program.
No więc tak. Po naradzie postanowiono, że nic się nie da wymyślić. Nic. Tylko taki jeden kawał.
Współczesny kawał?
Tak. Nie. No, taki pośrodku.
Wesoły?
Panie Wojteczku, on jest wesoły?
Nie wiem, ja nie znam tego kawału.
Zna pan, zna pan, no, ten o Murzynie.
Otóż tak. Jeden facet w Nowym Jorku.
Czekaj, chwilę. Dlaczego w Nowym Jorku? Może być w Warszawie.
No, może być w Warszawie. Więc jeden facet w Warszawie
Dziennikarz Gazety Wyborczej Jacek Hugo Bader postanowił zmienić kolor skóry.
i że był biały, to on nie chciał się odróżniać i poszedł do łazienki i wysmarował się pastą kiwi.
No.
Na czarno, nie? I, ale wysmarował się na gębie i, i wszędzie.
Tak jest, tak jest.
No, no.
Calutki na czarno.
Goły był?
Nie.
Goły murzyn to tak jakby był ubrany, przecież nic nie widać.
Był ubrany w krawacie.
Ja tego nie rozumiem.
Panowie, z, z tego kawału można wziąć tylko problem rasizmu i jakoś go rozwinąć w, w drugą stronę, chociaż niepotrzebnie, bo u nas nie ma murzynów. Nie, no myślcie troszkę, myślcie, ja muszę mieć program, program muszę mieć!